Hej ludzie, bierzemy się do kolejnych paczuszek. Dwie następne. Zostało mi już tego całkiem niedużo. Także cały czas czekam na kartę specjalną, nisko numerowaną albo autograf. Może tym razem? Kurczę, już jestem bardzo zniecierpliwiony. Jan Vertonghen, Anthony Martial, Ricardo Carvalho, Ivan Rakitic, Shay Given i mamy Yanna Sommera. Keepers, coś jak Goalkeepers World Cup, tylko że inaczej insert zrobiony. Dobra, odkładamy sobie tu. To idzie do tyłu. I kolejne podejście. Paco Alcacer, Kyle Lafferty, Hannes Heinz Halldórsson, Lorik Cana, Tamas Priskin i mamy Szwajcarię, drużynę Switzerland. Tak sobie patrzę na te inserty, co chwilę mi wpada z innego podsetu i sobie myślę, Jesus, ale trzeba wydać dużo pieniędzy, żeby to wszystko zgromadzić. Chociaż i tak jest nieźle, bo w każdej paczce jest albo insert, albo karta, albo karta specjalna na zasadzie Prisma. Ale wyobrażacie sobie, ile to trzeba kupić tych paczek, boksów, żeby wszystko trafić samemu, na przykład bez wymian? To by były tysiące złotych. Mam nadzieję, że tylko tysiące, a nie na przykład naście tysięcy. Dobrze, moi drodzy. Wielkie dzięki za oglądanie. Wielkie dzięki dla wszystkich, którzy zostawiają lajki pod filmami. No i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć!